Cześć, witam Was we wtorek po południu, w popołudniowej sesji magnetycznego. Tutaj na biurku, na macie tej nie niebieskiej, tylko bardziej takiej mocnej niebieskiej, albo ciemnej niebieskiej, mam ten telefon Samsung Galaxy M23 5G. Klientka nie zdecydowała się na naprawę, tam był powyceniany, miały być ściągane wyświetlacze zamienne, żeby chociaż dane spróbować skopiować. No nie dostałem jasnej odpowiedzi, klarownej, czy go robimy, czy go nie robimy i to w jakim wariancie, czy po prostu naprawiamy, wymieniamy wyświetlacz, czy podstawiamy wyświetlacz i kopiujemy dane z tego telefonu. Tutaj padało pytanie o baterię. Bateria ma 3 lata, więc no tak naprawdę nie wiadomo, co miałbym w tym telefonie zrobić, żeby go naprawić, wymienić, cokolwiek tutaj. Nie padła decyzja, czy wymieniamy wyświetlacz, tylko tak jakoś tak dziwnie, więc dałem sobie z tym spokój. Klientka nie podjęła decyzji, więc składam go na jutro. Mam umówione do odbioru i po sprawie, także tutaj się nie będziemy tym zajmować. Za chwilę złożę ten telefon i za chwilę tutaj udam się po tą drukarkę. Klient na razie powiedział, żeby się wstrzymać z tą drukarką, ponieważ no tutaj namierzałem zasilacz do tego modelu i nie znalazłem zasilacza do tego modelu, a rozkładając drukarkę trzeba się liczyć z tym, że zasilacza może nie udać się naprawić, ponieważ tam jest to po chyba przepięciu, nie wiem, po burzy, cokolwiek to tam by nie było. Klient na razie powiedział, żeby ją odłożyć, będziemy myśleć, co dalej. Także na biurko wyląduje komputer stacjonarny, mam je w tej chwili dwa do czyszczenia układu chłodzenia. Ten jeden miał się tam coś nie włączać, ale to zobaczymy, czy on się włącza, czy się nie włącza. Zobaczymy, co tam jest, jak już wyląduje na biurku. Także za chwileczkę to zrobię, ten telefon złożę i na jutro jestem umówiony do odbioru tego telefonu. W piątek też ma się pojawić klient, który chce odebrać ten telefon tutaj, gdzie był wymieniany wyświetlacz. Także tutaj mamy to już jasne i cóż, składam, miłego dnia Wam życzę. Kawę mam tam z tyłu, chyba już wypita, może już kolejna będzie. Także miłego popołudnia Wam życzę i co? Do zobaczenia, do następnych wstawek. Ahoj.